Matura maj 2025, matematyka, poziom podstawowy. Zadanie 31. Rozważmy wszystkie prostopadłościany, w których krawędź BC ma długość 4 oraz suma długości wszystkich krawędzi wychodzących z wierzchołka B jest równa 15. Zobacz rysunek. Niech P od x oznacza funkcję pola powierzchni całkowitej takiego prostopadłościanu w zależności od długości x krawędzi AB. Wyznacz wzór i dziedzinę funkcji P. Oblicz długość x krawędzi AB tego z rozważanych prostopadłościanów, którego pole powierzchni całkowitej jest największe. Zapisz obliczenie. Czyli jeżeli z punktu B mają wychodzić trzy krawędzie, których suma jest równa 15, to tutaj będzie 11 odjąć x, tak, ponieważ 15 odjąć 4 to 11. Wiemy, że x musi być większe od 0 oraz 11 odjąć x też musi być większe od 0. Czyli 11 jest większe od x, czyli x należy od 0 do 11. Dalej należy wyznaczyć wzór funkcji pola powierzchni całkowitej, czyli p od x równa się 4 razy x razy plus 11 odjąć x razy 4 razy 2 plus x razy 11 odjąć x razy 2. I to się równa 8x plus 8 razy 11 odjąć x plus 2x razy 11 odjąć x, czyli 8x plus 88 minus 8x plus 22x minus 2x do drugiej. To jeszcze da się uprościć. Te 8x się skróci, więc to będzie minus 2x do drugiej plus 22x plus 88. Czyli p od x równa się minus 2x do drugiej plus 22x plus 88. Jest to funkcja kwadratowa skierowana w dół, więc maksymalne pole będzie po prostu w wierzchołku.
Jeżeli chodzi o wierzchołek, to przypominam, że nazywaliśmy jego współrzędne P i Q, czyli nasze P jakby wierzchołka to jest to samo co x. Wzór na P możemy sprawdzić w tablicach matematycznych i jest to minus b przez 2a. Więc P równa się minus b, czyli 22, przez 2 razy 2, czyli oczywiście tutaj to a jest na minusie, więc też będzie minus, minus minus daje plus, czyli mamy 11 drugich, czyli 5 i 1 druga. To będzie ten nasz x. Sprawdźmy, czy zrobiliśmy wszystko, czego nas wymagali. Wyznacz wzór, mam wyznaczony, dziedziny funkcji p, czyli x należy od 0 do 11. Oblicz długość krawędzi x, aby powierzchnia całkowita była największa. Nie pytają nas o samą powierzchnię, więc to już jest koniec tego zadania.